Hexo, zmieniłem sobie znowu nazwę. Teraz gramy w podłogę to lawa. Jakby tak z buta zaczynamy. No ale co mam robić? Tego, no, Wieśka i Adama nie ma. To on ma taką nazwę, nie wiem. Ale no co, zaczynamy. Dalej. Jaki fajny dźwięk. A jakbyście chcieli dostać serduszko, to napiszcie żaba. Żaba napiszcie, a dostaniecie serduszko. Albo i też napiszcie komentarz. To pierwsza osoba, która napisze komentarz, będzie z nami grała. Z Wieśkiem i Adamem i mną. I zostawiajcie te łapki w górę, bo jeszcze żadnej nie było. Tylko od Wieśka i Adama. Proszę. Czy ja wyglądam na takiego smutaska? <laughs> Zostaw łapkę w górę, mogę nawet zrobić fikołka, ale zostaw tą łapkę. <laughs> Dobra, dalej. Po monetki idziemy. Przed chwilą była taka cisza, sorki. Ale mówiłem. Ja. Dalej, dalej, dalej. I sorry też za tą muzykę, może ją trochę ściszę.
Ja wiesz, dobrze. Dobra, taki ranny odcinek. Bardzo ranny, bo jest u mnie 6:15. Wy to pewnie będziecie widzieli gdzieś o 7. A 7 to gdzieś prześlę się. No ogólnie no to wiecie, co robić. Dajcie tą łapeczkę. Ja tak się dla was poświęcam, a wy dajcie tą łapkę. No. Dobra. Sorry, że znowu za ciszę. Zawsze się w domu gadał, ale no a propos mojego kanału, że były zmiany. To w sensie chodzi o to, że będzie inna kamerka, teraz jest jeszcze inna. Bo ja teraz nagrywam na telefonie. Przedtem na komputerze. Dzisiaj będzie jeszcze jeden odcinek, ale też na komputerze. Miał być zrobiony jeszcze odcinek wczoraj na jutro i on trwał godzinę, ale nie nagrał się mój głos, no i jak widać. Napiszcie panda w komentarzu, a dostaniecie serduszko. Powtarzam, robimy głosowanie, kto pierwszy napisze komentarz, będzie z nami grał z Wydomech i, znaczy nie Wydomech, tylko z Wieśkiem i Adamem i mną. Po prostu powiem Kacper. Dobra. Nie wiem, jak to będzie kiedyś, ale będą były zmiany, a więc... Nie, taka cisza tutaj. Nie wiem, czy wy lubicie ciszę. No ale co mam zrobić? Dobra, przechodzimy parkour. Jak jestem dobry w parkurach, tylko żeby tu osoby mi nie spychały. No, kurde, już jest niedaleko. Lawa. To jest do umarcia? Chyba tak.
Nie. Jestem w lawie i przegrałem pierwszy raz. Dobra, jak sami wiecie, to nie jest łatwa gra. Ale pewnie mój głos się słabo nagra, bo mam tutaj zgrywarkę. Powtarzam, za darmo, bo uczciwa cena. Spider-Man, Spider-Man, in the red Spider-Man. Here we go, Spider-Man, in the red. A no właśnie, przypominam wam, kiedy ten to zostanie moim drugim subskrybentem, daję mu 20 robuxów tylko w takiej grze i on musi stworzyć swoją naklejkę, bo zrobiłem do tego poradnik. Musi obejrzeć wtedy mój poradnik. Musi obejrzeć mój poradnik i dać mi tam łapkę w górę. Kurde, nie mogę znaleźć drogi. Kurde, muszę zatrzymać. Dobrze, widzę z powrotem. Umarłem niestety na tamtej mapie. No. Takie życie. Setting. Dobra. Jak chcecie coś innego, no to mówcie, może robić jakieś inne rzeczy. No, wyszukiwajcie jakieś mapy, my je będziemy sprawdzać z Wieśkiem i Adamem. Czy jakoś tak. Będziemy mówić, czy je znamy. No. Szkoda, że nie mam żadnego subskrybenta. No, to może... Nie wiem. O, teraz mam taktykę. Teraz zaczekam na tego. Nie. Powiedzcie, czy mnie dobrze słychać. Napiszcie w komentarzu, bo już komentarze są odblokowane. Nie. To będzie taki krótki filmik raczej. Nie ma być za długi. Po szkółce tak gdzieś o 14 będzie drugi filmik. Ale musicie dać łapkę w górę, bo inaczej nie.
Czemu ja spadłem? No nie. Dobra, sami widzicie. Chwila. Kolejne gry są wyszukiwane. Jakie mogę zagrać? O, mogę zagrać w pralki. To ja zrobię szybkie cięcie. Dobra, już jesteśmy. I ogólnie tu musimy... Ja. Tu mamy swoje pole. Tu sobie dodajemy pralki i coś tam, coś tam. No. Nie mamy już muzyki. Chyba że chcecie jakąś muzykę w tle. Właśnie, dajcie jakieś muzyki w tle. Znaczy, dajcie mi propozycję, może jakąś muzykę dodam. No nie wiem. Sam też. Jakąś muzykę mogę dodać do moich filmów. Nie. Muzyki mogę, no. Bo jeszcze muzyk nie mam, no. Jestem nowy, no i tak się zbyt nie znam. Ale wiem, że dobrze by było. Kurde. No. No. Ogólnie no to ja to tam się nie znam zbytnio na YouTubie, na nagrywaniu, jak inni youtuberzy. Ale mam nadzieję, że wam się moje filmy podobają. Nie, bo ja się staram dla was. No. A skończyło się na tym, że muszę pralki wypełnić. No widzisz, takie życie. Ja, to nie moje stanowisko. Dobra, tu wkładam ciuchy, tu wykładam ciuchy. Tu co? No nie wiem. No właśnie, no dajcie mi może w komentarzu jakiś pomysł na play. Coś się zacięło. Dobra, już po cięciu. No, ogólnie to już mamy te ciuchy. Już się nagrywa? Bo jakby się nie nagrywało, to by było nie git. O, dobra, nagrywa się.
To jest taki szybki odcineczek z różnych gier testowania. No właśnie, za niedługo też będą inne gry na tym kanale. No. Inne gry będą, no i w ogóle. No ogólnie nie wiem, co już mówić. Ale wiecie, za niedługo wydamy, znaczy Wiesiek i Adam założą mu kanał, a więc no będzie chyba co oglądać. I jak będzie jego kanał, to wtedy pokażę twarz na jego kanale. Nie wiem, jak się jeszcze będzie nazywał, wtedy wam podam nazwę. No. A, dobra. I ogólnie jak będzie, no to bardzo polecam. Szkoda, że jeszcze żadnego subskrybenta oprócz mojego kolegi nie mam. Widzicie, nikt mnie nie chce subskrybować. No, bo jestem chyba złym youtuberem. Mnie już nie chcecie. Pierwszy raz w ogóle praktycznie z taką kamerą. No. Taka kamera pierwszy raz, no. Chyba zbagowałem grę. Co? A. No dobra, widzowie. No to bierze. Bierze. Kamera mi się psuje. Taki jest problem właśnie na telefonie. Sorry, muszę zrobić charakter. Dobra, już po szybkim cięciu. Kurde, no znowu. Nadal. Dobra, włączamy na chwilę inną grę. Teraz zagramy w symulator youtubera. Sorki, ale już wcześniej zacząłem grać, no. Ogólnie to jest git. O, w ogóle to można minigierkę, tu jest no loading. Nie działa. No dobrze.
No to jesteśmy w symulatorze youtubera. Kiedyś taki będę, widzicie, no. Plus 500 obserwacji czy czegoś tam. Dobra, właściwie to nie wiem, co mam robić. No to po prostu sobie będę farmował na odcinku. No i nie ma co gadać zbytnio. Nie. O, nawet wam dam właściwie muzyczkę. Chyba że tu nie ma muzyczki. Aha, jest taka. Dobra, nieważne. Ogólnie gra na tym polega, że się zarobi pieniądze, jak jakoś tutaj się idzie do domu swojego. No właśnie, gdybyście szukali znajomych, to się nazywa Fire Road albo Sixens. To zależy, jak wam wyszuka. O, to jak jest subik, no to musicie go kliknąć, widzicie? Tylko że u mnie na kanale. Nie, nie na ekranie. Dobra, jesteśmy w moim stanowisku, które się ciągle wyłącza. Nie widzicie, tak to się robi, sprzedaje i się dostaje mamonę. Już nie ma mamony. Ale mam 6 milionów kasy. I za to, że kupuję to coś, to daję do tego takiego czegoś. A więc, no nie wiem, co możemy jeszcze robić. Ile to już w ogóle trwa? 17 minut, to grubo poleci. <laughs> Albo nie. I chyba tym akcentem zakończymy dzisiejszy odcinek. Do zobaczenia.